A więc chciałbyś zacząć się zajmować importem z Chin. Mamy rok 2024, ja w imporcie siedzę już od ładnych, ładnych paru lat. Dlatego opowiem Ci dzisiaj, co się zmieniło na przestrzeni ostatnich lat, co musisz wiedzieć, jeśli dopiero zaczynasz swoją przygodę z importem oraz o czym musisz pamiętać, tak żeby nie stracić pieniędzy. I zacznijmy od samego początku. Rynek. Jak wygląda obecnie rynek? Kiedy ja zacząłem działać w imporcie z Chin, rynek, szczególnie platforma Allegro, wyglądała zdecydowanie inaczej. Przede wszystkim obecnie większość sprzedających na Allegro to importerzy, czyli osoby, które dysponują zazwyczaj dużym budżetem, rzędu kilkadziesiąt, kilkaset tysięcy złotych oraz przerabiają bardzo duże ilości towarów. Co to zmienia? Ma to wpływ na cenę produktów. Ceny produktów na Allegro są bardzo niskie względem kosztów zakupowych w Chinach oraz samej prowizji Allegro, która jest bardzo wysoka. I tutaj opowiem Ci na moim przykładzie, ponieważ zamówiłem jakiś czas temu 200 sztuk namiotów na handel. Celowaliśmy w pewną cenę, chcieliśmy sprzedawać po określonej cenie, natomiast realia rynku sprawiły, że musieliśmy obniżyć tą cenę znacznie, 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 znacznie. Także na jednym namiocie zarabiamy po prostu grosze po odjęciu prowizji Allegro oraz kosztów. Także marże importerów, marże sprzedawców na Allegro są dużo niższe i niestety trzeba się z tym liczyć, szykując się do importu z Chin. Kolejna rzecz, która zmieniła się w roku 2024, to pojawienie się bardzo silnego gracza na polskim rynku, mianowicie platformy Temu. O co chodzi z Temu? Temu, chińska platforma sprzedażowa, która szturmem podbiła Polskę i z informacji, które mam od czy znajomego, który zajmował się kurierką, czy z grup, czy z forum, gdzie ludzie mają informacje od kurierów, często kilkadziesiąt procent paczek na samochodzie to są produkty z Temu, czyli Polacy masowo zamawiają tam towary. I teraz musimy się zastanowić, jakie towary są tam zamawiane. Zazwyczaj są to tak zwane pierdółki, czyli towary małe, drobne, tanie. I import takich towarów z Chin obecnie może być bardzo trudny, ponieważ ceny na Temu są bardzo niskie. Szczególnie jeśli nie mamy swojej marki, nie mamy zbudowanej właśnie tutaj silnej pozycji rynkowej, klienci prawdopodobnie wybiorą to, co tańsze, czyli Temu. Co możemy w takiej sytuacji zrobić? Duże, gabarytowe, ciężkie towary. To na Temu się nie sprzedaje lub będzie kompletnie nieopłacalne dla Temu. I tutaj istnieje szansa, czyli możemy właśnie uderzyć w większe rzeczy, coś, co jest duże, coś, co będziemy mieli na stanie w Polsce, ściągniemy sobie to drogą morską i dzięki temu zbudujemy przewagę rynkową nad konkurentami. Kolejna zmiana, która ma miejsce w tym roku, dotyczy produktów, które są wyprodukowane ze stali, w całości lub częściowo. O co chodzi? Z racji na ban nałożony na Rosję, Przy przywozie wyrobów, które są wykonane ze stali, częściowo lub całkowicie, należy przedstawić świadectwo MTC lub oświadczenie eksportera lub producenta, że dany wyrób nie został wykonany z rosyjskiej stali. O co chodzi? Jeśli na przykład będziecie zgłaszać do odprawy towar przy pomocy agencji UPS-a, oni poproszą Państwa o dostarczenie właśnie takich dokumentów. I teraz pytanie, czy takie oświadczenie eksportera będzie ważne przez jeszcze jakiś czas, czy może nie będzie ważne i będzie trzeba przedstawiać tylko i wyłącznie wyniki badań. Tego nie wiemy. Dlatego importując wyroby, które mogą mieć coś wykonane ze stali, warto o tym pamiętać, warto zwrócić na to uwagę, tak żeby po prostu nie przywieźć sobie takiego towaru, z którym będziemy potem mieli spore problemy. Kolejny temat, który pojawił się w 2024, to rejestr CBAM. O co tutaj chodzi? Słuchajcie, raz na kwartał nasza firma musi składać takie sprawozdanie z towarów, które podlegają tutaj pod ten CBAM, z oświadczeniem o ilości wyprodukowanego CO2 towarów, które są importowane z Chin. I od 2026 roku będzie trzeba kupować certyfikaty. Także o certyfikatach na pewno już słyszeliście przy innych branżach. To samo będzie dotyczyć niektórych towarów ściąganych z Chin. Przeczytam Wam, jakie to są towary. Między innymi mamy żelazo, stal, aluminium, wodór, cement. I dla tych towarów będzie trzeba, już trzeba niestety raportować w tym rejestrze CBAM. Na razie nie wiąże się to z żadnymi kosztami, możecie robić to samodzielnie. Natomiast za jakiś czas będzie trzeba wykupywać te certyfikaty. I jak to wpłynie? Wpłynie to w ten sposób, że ceny produktów importowanych z Chin wzrosną. Nie będziemy się zagłębiać w sens istnienia tej procedury, tego instrumentu. Natomiast jeśli importujecie coś z tej listy, sprawdźcie sobie, będziecie musieli raportować to do CBAM. No i jest to niestety dodatkowy, czasochłonny obowiązek. Kolejna ciekawostka to ilość rewizji celnych. Nasza firma zauważyła, że od wyborów, które miały miejsce w zeszłym roku, nie wiem, czy doszło do jakichś decyzji personalnych na szczycie, natomiast liczba rewizji wzrosła drastycznie. Mamy rewidowane towary non-stop, szczególnie pod kątem wartości towarów. Musimy wpłacać dodatkowe zabezpieczenia, udowadniać, że wartość importowanego towaru jest rzeczywista. No i co? Albo mi się wydaje, albo po prostu kasa państwa świeci pustkami i szukane są po prostu nieprawidłowości, szukane są dodatkowe środki. Natomiast na pewno ilość rewizji jest bardzo, bardzo, bardzo duża. Widzimy to też pod tym kątem, że my zawsze mieliśmy dużo rewizji, bo my zawsze ściągamy dużo towarów. Natomiast ostatnio bardzo dużo rewizji pod kątem wartości, aż tak dużo ich nie było. Musicie przygotować się na rewizję. Co za tym idzie, pamiętajcie, żeby wasz towar był zawsze prawidłowo oznakowany, instrukcje obsługi, polskie oznaczenia.
Polska deklaracja zgodności tam, gdzie trzeba. Nie można tego pominąć, bo skończy się to kosztowną procedurą naprawczą. Pamiętajcie też, żeby nie zaniżać wartości na fakturach, no bo będą dodatkowe problemy z tego tytułu. Co jeszcze warto wiedzieć? Wiele osób skarży się na znaczny spadek sprzedaży względem poprzednich lat. Uważam, że jest to prawda. Czytam bardzo wiele opinii różnych osób, też widzę na różnych grupach sprzedażowych. W różnych branżach ludzie skarżą się na spadek sprzedaży. Skąd się to bierze? Otóż nie ma pieniędzy na rynku. Po prostu. Mamy bardzo wysokie stopy procentowe, kredyty są przez to drogie. Polacy wydali większość swoich oszczędności w okresie pokowidowym, z tego co pamiętam. I na razie na rynek nie trafia zbyt dużo nowych pieniędzy. Zobaczymy, co będzie po tym programie kredytu na start, który wpompuje w rynek bardzo dużo pieniędzy. Natomiast na razie widać, że sprzedaż jest słabsza. Wydaje mi się, że Polacy też szukają tańszych produktów, no i to może być też powiązane tutaj z sukcesem platformy Temu. Natomiast warto wiedzieć, że sytuacja na rynku jest obecnie trudniejsza. Natomiast jeśli mogę coś takiego powiedzieć, widzę to z racji na to, że ja zajmuję się importem na zlecenie, czyli zaopatrujemy na przykład hurtowników, zaopatrujemy dużych sprzedawców. Widzę, że duzi, duzi sprzedawcy, nasi duzi klienci robią duże zakupy. Dlaczego? Dlatego, że jesteśmy w takim momencie, w którym waluta jest bardzo tania. Yuan jest tani. Na przestrzeni ostatnich 2, 3, 4 lat yuan jest bardzo, bardzo tani. Koszty transportu z Chin również są tanie, szczególnie w porównaniu do sytuacji covidowej, gdy kontener był po 20 tysięcy dolarów. Tyle kosztował transport kontenera. Obecnie jest to około 3-4 tysięcy dolarów, także dużo taniej. I o co chodzi? Duzi kupujący po prostu zaopatrują się w towar na przyszłość, ponieważ jeśli mamy jakąś gorszą sytuację w gospodarce, czy to recesję, czy to jakieś spowolnienie, no to za jakiś czas ono zapewne minie i duzi kupujący po prostu zaopatrują się w towar, póki jest on tani, póki po prostu ceny w Chinach nie są zbyt wygórowane, waluta jest tania, mamy tani transport, można się bardziej zatowarować. Jakie zmiany przyniósł jeszcze rok 2024? Otóż marki. Klienci chcą produktów lepszych jakościowo. To się zmienia na przestrzeni lat. Ludzie nie chcą już takiej masówy, taniochy, dziadostwa. Chcą, żeby produkt był fajny, markowany, lepszy jakościowo, tak żeby sprzedawca zapewniał jakąś gwarancję, serwis. I ludzie na to po prostu zwracają uwagę. Także jest to na pewno szansa, można skupić się na towarach, które są fajnie tutaj omarkowane, czyli stworzyć własny brand, własną markę, zadbać o serwis, zadbać o fajną jakość.
dobrą obsługę klienta i wyróżnić się po prostu na rynku. A wiadomo, markowe produkty, droższe produkty, wyższa marża. Także na pewno jest to szansa dla importerów. Na dzisiaj myślę, że to tyle. Jeśli ciekawi Was więcej tematów z importu, zobaczcie sobie filmik z zeszłego roku, gdzie opowiadałem, czy opłaca się w ogóle jeszcze importować z Chin w 2023 roku. To jest długi film, który na pewno odpowie na liczne, liczne Wasze pytania. Zapraszam do subowania, obserwowania, lajkowania. Mamy też grupę na fejsie, zobaczcie sobie na dole. No i co, kończę już pracę nad kursem z importu z Chin, także link też będzie na dole, możecie sobie tam dać go do obserwowanych, dostaniecie powiadomienie, gdy kurs będzie gotowy. No i dzięki, pozdrawiam serdecznie, cześć!